Większość pracowników wyjeżdżających na urlop nie zdaje sobie sprawy z tego, że pracodawca może w każdym momencie ich z tego urlopu odwołać. Kiedy zaistnieje taka możliwość? Zgodnie z kodeksem pracy odwołanie pracownika z urlopu może nastąpić tylko wówczas, gdy jego obecności w zakładzie pracy wymagają okoliczności nieprzewidziane w chwili rozpoczynania urlopu. Mamy więc do czynienia z koniecznością spełnienia przez konkretną sytuację dwóch przesłanek: zaistnienia nieprzewidzianych w chwili rozpoczynania urlopu okoliczności oraz zaistnienia konieczności obecności pracownika w związku z wystąpieniem tych okoliczności. Pracodawca o odwołaniu z urlopu musi powiadomić pracownika w sposób jednoznaczny. Jednocześnie musi on zadbać, by komunikat dotarł do pracownika. W przypadku skutecznego przekazania takiej informacji pracownik zobowiązany będzie do stawienia się w pracy. Przy czym odmowę powrotu do pracy poczytywać można za naruszenie obowiązków pracowniczych. Pracodawca, który korzysta z możliwości odwołania pracownika z urlopu, jest obowiązany pokryć koszty poniesione przez pracownika, które pozostają w bezpośrednim związku z odwołaniem go z tego urlopu. W szczególności chodzi tu o koszty powrotu oraz utracone koszty opłaconego już wypoczynku, o ile nie podlegają one zwrotowi. Obowiązek wykazania tych kosztów spoczywa na pracowniku.